Hej, właśnie wróciłem do domu. Czy robisz imprezę?
Tak, świetnie się bawimy. Mam nadzieję, że nikt nie wszedł na twoje podwórko, bo robi się trochę tłoczno.
Super, że fajnie się bawicie, ale muzyka jest bardzo głośna i nie mogę zasnąć. Możesz ściszyć?
Pewnie, przepraszam za hałas.
Hej, ściszyłaś to?
Ściszyłam o jeden poziom głośności, na skali od 0 do 100.
Możesz jeszcze trochę ściszyć, proszę? Muszę się wyspać, jutro mam 10-godzinną zmianę.
To zrujnuje imprezę. Nie mogę tego zrobić.
Rizap, pomóż mi ją zrizować. Jeśli to zrobisz, zaskoczę cię czymś, co polubisz.
Jeśli to zrobisz, zaskoczę cię czymś, co polubisz.
Och, w takim razie nie mogę odmówić. Jak chcesz, to możesz na chwilę do nas wpaść. Po treningu zapasów się tak zmęczysz, że zaśniesz w sekundę.
Jestem pod drzwiami. Hej, fajnie się bawiłem, ale sekundę po tym, jak wróciłem od ciebie i chciałem zasnąć, to znowu podgłośniłaś muzykę.
No dobra, wyrzucę wszystkich o 2:00 w nocy. I wtedy wyłączę muzykę na dobre. Ja też mam rano pracę.
Żartujesz? Nie będę czekać do drugiej, żeby iść spać. Właśnie skończyłem 10-godzinną zmianę. Proszę, po prostu ścisz trochę tę muzykę.
Bądź mężczyzną. Po prostu to przeczekaj. Nakryj się poduszką czy coś.
Ale ja chcę się wyspać.
Ojej, to wykombinuj coś.
Dobra.
Wszyscy wyszli. Wyłączyłam już muzykę, ale czy ty robisz teraz imprezę u siebie?
Tak, zaprosiłem ludzi z jednym wymogiem. Każdy ma mieć swój głośnik. Podłączyłem 100 głośników naraz.
Możesz to trochę ściszyć?
Pewnie.
Hej, nadal słyszę muzykę. Ściszyłeś?
Tak, o 1%.
Nie masz jutro pracy czy coś?
Wziąłem L4 i zostaję w domu. A tak swoją drogą to nie ma już nikogo u mnie. Po prostu grają te głośniki. Ja śpię u ziomka po drugiej stronie miasta.
Kiedy przestanie grać ta muzyka?
Nie wiem, jak się rozładują głośniki, to może przestanie.
Mam pracę o 9 rano. Wracaj do domu i wyłącz muzykę, okej?
Bądź mężczyzną. Przetrwaj to.
Ale ja nie jestem facetem.
Łomp, łomp.